W tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku szesnastoletni chłopiec opuścił gospodarstwo ojca i udał się do Detroit. W czasach, gdy jedynym środkiem transportu były pociągi lub dorożki konne, a pierwsze samochody kojarzono głównie z maszynami wyścigowymi dla bogatych. Ten chłopiec założył firmę samochodową, która zmieniła bieg całej historii motoryzacji i utorowała go do momentu tak, jak znamy go dzisiaj. trzydzieści pięć lat później połowa wszystkich samochodów na świecie nosiła jego imię. Tym chłopcem był Henry Ford, który stał się jednym z najbogatszych ludzi w historii Ameryki. I to jest jego historia. Henry Ford urodził się trzydziestego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na farmie swojego ojca w obecnym Dearborn, Michigan. Jego ojciec William Ford był właścicielem farmy, na której wszyscy członkowie rodziny mieszkali i pracowali. Jako najstarszy syn spośród sześciorga dzieci od Henry'ego oczekiwano przejęcia rodzinnego biznesu. Jednak nie był on podobny do swojego ojca i nigdy nie interesował się rolnictwem. W tamtym czasie praca na roli wymagała dużego wysiłku fizycznego i była powolna i wymagająca. Henry starał się pomagać na farmie, ale nienawidził tej pracy. Sam kiedyś wspomniał: nigdy nie miałem szczególnej miłości do farmy i to matka była powodem, dla którego ją kochałem. Podobnie jak większość dzieci w jego wieku, Henry nie lubił chodzić do szkoły i nigdy nie ukończył ósmej klasy. Wolał uczyć się na własnych warunkach i już od młodego wieku bardzo interesował się mechaniką. Zainteresowanie maszynami skłoniło go do badania każdego urządzenia mechanicznego, na które natrafił. W wieku dwunastu lat ojciec podarował mu zegarek kieszeniowy. Po zabawie jego mechanizmem nauczył się rozkładać go na części i składać z powrotem w kilka minut. Tak samo jak zegarki swoich przyjaciół i krewnych. Wkrótce zdobył reputację zegarmistrza i zaczął naprawiać zegarki dla ludzi w okolicy. W wieku trzynastu lat, podczas wycieczki szkolnej, po raz pierwszy zetknął się z maszyną parową w jednej z firm w Detroit. Wtedy jego pasja do mechaniki stała się obsesją i przez następne lata było to jego główne hobby. Do piętnastego roku życia skonstruował swój pierwszy silnik parowy. Jednak jego życie zmieniło się, gdy Henry stracił matkę, Mary Ford, która zmarła nagle na chorobę, która nie jest opisana w źródłach. Henry miał bardzo silną więź z matką i był jej bliższy niż komukolwiek innemu. Po jej śmierci jego niechęć do farmy tylko się pogłębiła. Zaczął szukać sposobu na ucieczkę, bo gospodarstwo było pełne wspomnień o ukochanej matce. Po ukończeniu szesnastu lat, wbrew woli ojca, Henry spakował swoje rzeczy i opuścił wieś w poszukiwaniu nowej drogi życiowej. W tamtym czasie Detroit szybko stawało się miastem przemysłowym dzięki maszynom parowym i potrzebowało młodych inżynierów. To właśnie tam Henry uczył się wszystkiego, czego tylko mógł o maszynach.
Młody Ford podjął pracę w Michigan Car Company Works, produkującej tramwaje, ale został zwolniony już po sześciu dniach. Po pewnym czasie bez pracy znalazł zatrudnienie jako praktykant w warsztacie James Flowers and Brothers, gdzie zarabiał dwa i sześć dolara tygodniowo. To nie wystarczało na życie, więc Henry wykorzystał swoje umiejętności i znalazł nocną pracę jako jubiler. Czyścił i naprawiał zegarki przez sześć godzin dziennie. Sześć dni w tygodniu, za tygodniówkę w wysokości trzech dolarów. Mimo różnych zajęć, by związać koniec z końcem, Henry nadal uczył się i eksperymentował z maszynami, kiedy tylko miał wolny czas. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, gdy skończył już dziewiętnaście lat, Henry Ford postanowił wrócić do domu do Michigan. Nadal nie znosił rolnictwa, więc wykonywał na farmie tylko niezbędne minimum, a resztę czasu poświęcał na eksperymentowanie z maszynami. Na szczęście jego ojciec zakupił przenośną maszynę parową, która szybko stała się standardem wśród rolników. Oczywiście Henry spędzał przy niej większość czasu i stał się na tyle biegły, że sąsiad zapłacił mu trzy dolary za obsługę własnego silnika parowego. Wieść o talencie Henry'ego szybko rozniosła się po Michigan i wkrótce dotarła do przedstawiciela firmy Westinghouse Engine Company z Nowego Jorku, która zatrudniła go do montażu i serwisu silników parowych w ciągnikach. Jego historia nie kręci się tylko wokół maszyn, jest tam też trochę romantyzmu, bo w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku Henry na przyjęciu sylwestrowym poznaje Clarę Bryant, której oświadcza się rok później. Ojciec Henry'ego w ramach prezentu ślubnego podarowuje mu czterdzieści akrów ziemi, ale zamiast przekształcić ją w pole uprawne, Henry miał inne plany. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wraz z Klarą przeprowadza się do małego mieszkania w Detroit. W tym czasie Henry natknął się na brytyjski magazyn i dowiedział się o silniku spalinowym. Ten silnik produkowany był w niewielkich ilościach przez niemieckiego inżyniera Nikolasa Otto. Był zupełnie inny i znacznie wydajniejszy niż maszyny parowe. Przede wszystkim nie potrzebował trzydziestu minut na rozgrzanie się, bo wszystkie procesy spalania odbywały się wewnątrz silnika. Chociaż ten nowy silnik szybko zyskiwał popularność w Europie, w Ameryce mało kto o nim słyszał. Na szczęście Henry znalazł w mieście kogoś, kto taki silnik posiadał. Po obejrzeniu jednostki był nią zachwycony, choć nie rozumiał jeszcze, jak ona działa, szczególnie że była uruchamiana za pomocą iskry elektrycznej. Wiedząc, że musi dowiedzieć się więcej, Henry zatrudnił się jako inżynier nocny w Edison Illuminating Company za czterdzieści dolarów miesięcznie. Firma była wówczas największym przedsiębiorstwem elektrycznym w Detroit i dostarczała energię do tysiąca domów przy użyciu silników parowych.
Jego zadaniem było głównie naprawianie silników w razie awarii, a gdy wszystko działało poprawnie, miał dużo wolnego czasu, który poświęcał nauce o elektryczności. W międzyczasie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku Henry i Clara powitali na świecie swojego pierwszego i jedynego syna, Edsela Bryanta Forda. Zaledwie trzy miesiące po jego narodzinach Henry został awansowany na głównego inżyniera z pensją stu dolarów tygodniowo. W tym samym roku udało mu się stworzyć pierwszy działający silnik gazowy, co tak naprawdę było pierwszym krokiem do realizacji marzenia o stworzeniu pojazdu bez koni. Dopiero czwartego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, dokładnie o pierwszej trzydzieści w nocy, ukończył swój eksperymentalny samochód z silnikiem spalinowym, który nazywał się Quadricycle. Był to prymitywny pojazd zbudowany z dwóch rowerów ustawionych obok siebie, napędzanych silnikiem spalinowym. Podczas eksperymentów pojawiły się problemy. Samochód miał dwa biegi, ale żaden z nich nie służył ani do jazdy do tyłu, ani do przodu. A największym problemem był brak systemu chłodzenia, przez co pojazd szybko się przegrzewał. Henry szybko wprowadził poprawki, po czym sprzedał pojazd za dwieście dolarów, a pieniądze, które zarobił, przeznaczył w całości na kolejny projekt. Dzięki wsparciu burmistrza z Detroit, Henry zaczął budować swój drugi eksperymentalny samochód. Ukończył go osiemnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Nowy pojazd był większy, solidniejszy i cięższy niż poprzedni. Pewnego ranka Henry zabrał na jazdę testową bogatego handlarza drewnem, Williama Murphy'ego. Po zakończeniu jazdy Murphy chciał zostać wspólnikiem Henry'ego. Niedługo potem, piątego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, powstała firma Detroit Automobile Company. Niestety firma ta zbankrutowała już rok później z kilku powodów. Pomysły Henry'ego na ulepszenie samochodu nie były zgodne z wizją udziałowców, którzy naciskali na produkcję samochodów osobowych. Dodatkowo większość części potrzebnych do produkcji samochodów była dostarczana przez różne firmy, a opóźnienia w dostawach paraliżowały całą fabrykę. Pierwszy samochód, który nazwał furgonetką dostawczą, powstawał przez sześć miesięcy, a w ciągu dwóch lat działalności firmy wyprodukowano tylko dwadzieścia sztuk. W rezultacie Henry został zwolniony ze stanowiska. Mimo porażki pozostał optymistą, twierdząc: porażka to po prostu okazja, by zacząć od nowa, ale tym razem mądrzej. Co ciekawe, Henry był nawet trochę zadowolony ze zwolnienia, bo spadła z niego presja i mógł skupić się na innych projektach.
Henry postanowił zająć się wyścigami samochodowymi. Powód był prosty. Wyścigi stały się bardzo popularnym sportem w Stanach Zjednoczonych, a Henry potrzebował platformy do prezentacji swoich samochodów i ich jakości. Poza tym, po niepowodzeniu w Detroit Automobile Company, niewielu inwestorów chciało wspierać jego pomysły. Rok później nowo zaprojektowany samochód wyścigowy Forda pokonał pojazd producenta z Cleveland, Aleksandra Wintona, a także czołowego kierowcę wyścigowego kraju na torze Grosse Pointe. Samochód Henry'ego o mocy dwudziestu sześciu koni mechanicznych stał się sensacją, co dawało inwestorom pewność, by ponownie wesprzeć Forda. W efekcie powstał Ford Motor Company, w której Henry Ford był głównym inżynierem. Jednak jego pozycja znowu stała się niepewna, bo kontynuował pracę nad samochodami wyścigowymi, co nie podobało się inwestorom. Chcieli, by produkował samochody osobowe dla mas, więc zatrudnili inżyniera Martina Lelanda, by spełnił ich oczekiwania. Ford był zirytowany, że sprowadzono kogoś innego na jego miejsce, więc odszedł z firmy. W swojej autobiografii napisał: Zrezygnowałem, postanowiłem nigdy więcej nie poddawać się czyimś rozkazom. Leland natomiast spełnił oczekiwania inwestorów i stworzył to, co dziś znamy jako Cadillac. Po odejściu Forda nazwa została zmieniona z Ford Motor Company na Cadillac Motor Company. Henry wraz z byłym kolarzem wyścigowym Tomem Cooperem kontynuował budowę samochodów wyścigowych. I tak w tysiąc dziewięćset drugim roku powstał Ford dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, prowadzony przez Barneya Oldfielda, byłego kolarza i co najzabawniejsze, który nigdy wcześniej nie prowadził samochodu, a mimo to znów pokonał pojazd Wintona. W tysiąc dziewięćset czwartym roku nowy samochód Henry'ego pobił wszystkie amerykańskie rekordy, w tym osiągając prędkość maksymalną dziewięćdziesiąt jeden przecinek cztery mili na godzinę. I to właśnie dzięki tym rekordom i zwycięstwom Henry ugruntował swoją pozycję jako najlepszy amerykański konstruktor samochodów wyścigowych. W tym momencie wiedział, że gdy tylko będzie gotowy założyć trzecią firmę, inwestorzy znów go poprą. Dzięki wsparciu jedenastu inwestorów, a zwłaszcza dealera węgla Aleksandra Younga Malcolma, powstała trzecia firma Henry'ego. Początkowo Ford and Malcolm Limited, później przemianowana na Ford Motor Company w tysiąc dziewięćset drugim roku. Po dwóch nieudanych próbach Ford postanowił, że tym razem nie zawiedzie. Skupił się na stworzeniu pojazdu dostępnego dla zwykłego człowieka.
W tamtych czasach posiadanie samochodu było luksusem. Dostęp tylko dla bogatych, bo pojazdy były dziełem wybitnych inżynierów i głównie były przeznaczone do wyścigów. Na początku działalności nowej firmy Ford wygłosił oświadczenie do współpracowników i inwestorów. Ford miał talent do przyciągania najzdolniejszych ludzi w branży. Zatrudnił wielu młodych mężczyzn, którzy podzielali jego wizję. Jeśli chodzi o projekt samochodu, Henry wykonał ponad dwadzieścia prototypów, zanim udało mu się stworzyć taki, który działał. Nazwał go modelem A. Przez kolejne pięć lat stale udoskonalał model A, który potem został przemianowany na model N. Jednak w tym czasie największą zmianą nie były same projekty, ale sposób ich produkcji. Z nieudanych przedsięwzięć Ford wyciągnął wniosek. Jak ważne jest posiadanie jednego producenta odpowiedzialnego za dostarczanie większości części potrzebnych do budowy samochodów. Znalazł warsztat mechaniczny w Detroit, który miał się tym zająć. Pewnego dnia podczas wizyty w Chicago Henry był świadkiem pracy linii montażowej w rzeźni i wpadł na genialny pomysł. Jeżeli zastosuję koncepcję w produkcji samochodów, będę mógł produkować ich więcej w krótszym czasie. Wówczas Ford i inni producenci składali jeden samochód naraz, a produkcja była bardzo powolna. W tysiąc dziewięćset czwartym roku Henry zdobył więcej środków i zbudował własną fabrykę, zatrudniając ponad trzystu pracowników. Zaczął eksperymentować z linią montażową. I tak produkcja modelu N po raz pierwszy skorzystała z linii montażowej dopiero w tysiąc dziewięćset szóstym roku, ale nawet wtedy proces był jeszcze w fazie rozwoju. Mimo to produkcja wzrosła pięciokrotnie, a nowy model stał się najlepiej sprzedającym się samochodem w U S A. Henry miał jednak jeszcze ambitniejsze plany. W tysiąc dziewięćset piątym roku założył własną firmę produkcyjną, by samodzielnie wytwarzać silniki, skrzynie biegów i wszystkie inne podzespoły potrzebne do produkcji samochodów. W tym czasie Henry odkrył stal wanadową, co wyznaczyło nową erę w przemyśle motoryzacyjnym. Stal wanadowa była trzykrotnie mocniejsza od dotychczasowej i znacznie lżejsza. Ford użył jej do budowy nowego modelu, którym stał się jednym z najbardziej udanych samochodów w historii – modelu T. Biznes całkowicie poświęcony obsłudze będzie martwić się tylko o zyski. Będą zawstydzająco duże, mówił Ford. Marzył o tworzeniu samochodów dla zwykłych ludzi i do codziennego użytku, a model T był spełnieniem tego marzenia. Gdy po raz pierwszy trafił na rynek, był jednym z najdroższych samochodów, jakie wyprodukował Ford. Kosztował osiemset pięćdziesiąt dolarów, co dziś odpowiadałoby około dwudziestu jeden tysiącom dolarów.
Mimo wysokiej ceny szybko zdobył ogromną popularność w Stanach. W ciągu kilku dni od premiery złożono piętnaście tysięcy zamówień, a Ford Motor Company szybko stała się liderem w branży motoryzacyjnej w Ameryce. Henry w tamtym momencie zdał sobie sprawę, że potrzebuje większej fabryki, by produkować ponad sto modeli T dziennie. Dlatego w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku zbudował nowy zakład w Highland Park w stanie Michigan. Po kilku eksperymentach linia montażowa została uruchomiona w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Pozwoliło to przenieść pracę do pracowników, zamiast zmuszać ich do chodzenia wokół pojazdu. Samochód przesuwał się wzdłuż linii montażowej, a kolejne osoby stopniowo go montowały. Nowy proces skrócił czas produkcji z dwunastu godzin do zaledwie dziewięćdziesięciu minut. W tysiąc dziewięćset czternastym roku produkcja przekroczyła trzysta tysięcy pojazdów rocznie. Więcej niż wszyscy inni producenci samochodów w U S A razem wzięci. Między tysiąc dziewięćset dziesiątym a szesnastym rokiem liczba produkowanych modeli T wzrosła z dwudziestu tysięcy do niemal miliona rocznie. W tym czasie około połowa wszystkich samochodów na świecie miała logo Ford. Henry Ford miał kolejny genialny plan, który pozwolił mu wyróżnić się na rynku motoryzacyjnym. Z każdym rokiem liczba produkowanych samochodów modelu T rosła, więc Ford postanowił stopniowo obniżać ceny. W rzeczywistości do tysiąc dziewięćset szesnastego roku cena modelu T, który początkowo kosztował osiemset pięćdziesiąt dolarów, spadła do czterystu dolarów. Ten ruch sprawił, że samochód stał się bardziej dostępny dla jeszcze szerszego grona klientów i zrewolucjonizował rynek motoryzacyjny. Jednak to nie była jedyna innowacja Forda. Pomimo że wprowadzenie linii montażowej zapoczątkowało erę masowej motoryzacji w Ameryce, wielu pracowników nie było zadowolonych z tej zmiany. Wielu z nich uważało, że wykonywanie wciąż tych samych powtarzalnych czynności jest nudne, a wykwalifikowani rzemieślnicy czuli się wręcz urażeni, ponieważ ich praca ograniczała się teraz do dwóch prostych zadań, zamiast budowy całego samochodu od podstaw. W efekcie zaczęli odchodzić z Forda, szukając pracy w innych firmach. Aby temu zaradzić, Henry Ford podwoił pensje pracowników, podnosząc je do pięciu dolarów dziennie. Wiele firm wyśmiało ten ruch, sądząc, że doprowadzi to Forda do bankructwa. Stało się jednak totalnie odwrotnie. Mechanicy z całego kraju zaczęli przyjeżdżać do Detroit w poszukiwaniu lepszych zarobków.
Ford nie tylko podniósł płace, ale także skrócił czas pracy, wprowadzając godzinę przerwy w trakcie dnia, co pozwoliło na uruchomienie produkcji dwadzieścia cztery godziny na dobę. Wkrótce inne firmy motoryzacyjne musiały pójść w ślady Forda, by nie stracić pracowników na jego rzecz. Ford zmienił tym samym świat biznesu i produkcji w całych Stanach Zjednoczonych. Jego dewiza brzmiała: wyprodukuj jak najwyższej jakości towar przy jak najniższych kosztach oraz wypłacaj jak najwyższe płace. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Ford męczył się ingerencją innych inwestorów i postanowił ich wszystkich wykupić. W rezultacie kilku inwestorów stało się milionerami, a Ford został jedynym właścicielem największej na świecie firmy motoryzacyjnej. Wkrótce mianował swojego dwudziestosześcioletniego syna Edsela prezydentem firmy, choć to Ford nadal podejmował kluczowe decyzje. Jednak pełna kontrola nad firmą miała także swoją cenę. Henry Ford był przekonany, że model T to samochód, którego ludzie chcą, i ignorował rosnącą popularność droższych, bardziej stylowych i wygodnych samochodów, na przykład takich jak Chevrolet. Był uparty i nie słuchał ani swoich współpracowników, ani syna, którzy sugerowali, że nadszedł czas na nowy model. Dopiero pod koniec lat dwudziestych, gdy sprzedaż zaczęła gwałtownie spadać, Ford zdecydował się zakończyć produkcję modelu T i rozpocząć pracę nad zupełnie nowym modelem. Model A został wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Tym razem produkcja nie odbywała się już w Highland Park, lecz w nowoczesnej fabryce nad rzeką Rouge w stanie Michigan. Ford chciał, aby cała produkcja od rafinacji surowców po montaż końcowy odbywała się w jednym miejscu. Fabryka Rouge stała się największym zakładem przemysłowym na świecie, produkującym stal, szkło, opony i inne podzespoły potrzebne do budowy samochodów. Jednak centralizacja władzy i podejmowanie wszystkich decyzji przez jedną osobę przestały być receptą na sukces. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Ford Motor Company spadła na trzecie miejsce na amerykańskim rynku, ustępując General Motors i Chryslerowi. Nawet innowacyjne silniki V osiem nie wystarczyły, by odwrócić ten trend. Sytuację dodatkowo pogorszył wielki kryzys. Ford musiał zwalniać pracowników i obniżać płace. Dodatkowym z minusów obecnego czasu był fakt, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zmarł syn Henry'ego, Edsel, a Ford przez kolejne dwa lata sam zarządzał firmą, zanim przekazał ją swojemu wnukowi, Henry'emu Fordowi drugiemu.
Sam Henry przeszedł na emeryturę, na której nie pożył zbyt długo. Zmarł na krwotok mózgu siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Henry Ford pozostawił po sobie nie tylko samochody, ale i filozofię zarządzania oraz innowacje, które zmieniły świat. Jego słowa: życie to seria doświadczeń, z których każde sprawia, że stajemy się więksi, chociaż czasami trudno to sobie uświadomić. Świat został stworzony, by kształtować charakter, a przeciwności i smutki pomagają nam w marszu naprzód. Te cytaty pozostają potężną inspiracją do dziś. Obecnie Ford Motor Company to jedna z największych firm motoryzacyjnych świata, o wartości rynkowej około siedemdziesięciu miliardów dolarów. Ja Ci dziękuję za wysłuchanie całej historii. Jeżeli Ci się podobała, zostaw lajka i zasubskrybuj po więcej ciekawych opowieści. A my widzimy się niebawem. Do zobaczenia.